Kiedyś skraj miasta, dziś serce codziennego życia. Znajdujemy się na osiedlu Podmiejska. E, Osiedle, które zna nie jeden bialczanin. E, Jeżeli chodzi o to osiedle, trzydzieści czterdzieści lat temu znajdowały się tu pola i sady oraz marzenia. Dziś biegnie tędy jedna z głównych ulic Białej Podlaskiej. Miejsce, w którym każdy chciałby zamieszkać. Osiedle zaczęło powstawać w dwa tysiące siódmym roku. Deweloper budował tutaj bloki, e, które były na ten czas bardzo nowoczesne. Były to bloki z windami, mieszkania jedno- oraz dwupoziomowe, a powierzchnie ich sięgały nawet stu czterdziestu pięciu metrów kwadratowych. Pomiędzy blokami znajdowały się, e, piaskownice, place zabaw oraz sklep osiedlowy Groszek. To nowoczesne osiedle, gdzie mamy dużo sklepów, salonów beauty, e, gdzie są miejsca przeznaczone właśnie dla dzieci, tak jak Fun Park wybudowany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jest to miejsce, gdzie dzieci z całego osiedla przyjeżdżają, aby się bawić, aby pograć w koszykówkę. Mamy kościół. E, To miejsce, gdzie pomimo tego, że jest taka nowoczesność, sąsiedzi są blisko siebie. To miejsce, gdzie każdy zna się z imienia. Jeżeli ty masz jakieś wspomnienia związane z tym osiedlem, napisz w komentarzu. A jeżeli masz nieruchomość do sprzedania na tym osiedlu, dzwoń śmiało, pomogę ci.